Witaj. Zapraszam Cię do wspólnej kontemplacji smutku. Uczucia, które może przepełnia Cię już od dawna lub pojawiło się niedawno, nieoczekiwanie i zburzyło Twój dotychczasowy porządek. Na początek połóż dłoń na miejscu na ciele, gdzie najmocniej odczuwasz smutek i przymknij delikatnie oczy. Smutek często przychodzi niezapowiedzianie. Zakorzenia się w naszym sercu, brzuchu, gardle. Mości sobie wygodne posłanie w naszej głowie. Bywa wynikiem poczucia niesprawiedliwości z tego, jak traktuje nas świat. Uczuciem towarzyszącym stracie, która nas spotkała, lub po prostu stanem, w którym teraz znajduje się nasz umysł i ciało, który nie do końca rozumiemy, ale który zagościł w naszym życiu odrobinę zbyt długo. Czasami udaje się nam go po prostu ignorować, pozwalając, aby odpłynął z nurtem rzeki zwanej życiem. Ale czasami musimy z tym smutkiem posiedzieć dłużej. Musimy się do niego przyznać, otoczyć ramieniem jak nowego towarzysza podróży.
Zaakceptować to, że jest. Spojrzeć na smutek jak na nauczyciela, który ukazał nam nową, nieznaną dotąd stronę życia. Smutek sam w sobie jest nauką odkrywania siebie. Otwiera oczy, rozbija czasami obojętne lub skamieniałe serca. Jest lekcją troski i współczucia. Nie unikajmy smutku. Smutku nie można uniknąć. Akceptujmy smutek ze świadomością jego przemijalności i nadejścia szczęśliwych chwil. Czasami jednak musimy usiąść ze smutkiem sam na sam. Pozwolić mu spłynąć strumieniem łez od kącików oczu po palce stóp. Czasami musimy zapytać smutek, skąd się wziął. Przywitać go, a następnie posiedzieć we wspólnej ciszy. Czasami musimy usiąść ze smutkiem sam na sam, zapytać go, dokąd zmierza, wysłuchać uważnie i poprosić, aby odpłynął.
Nie musimy ze smutkiem walczyć. Jest nieodłącznym elementem życia, chwilową energią w naszym polu. Nie bójmy się naszego smutku. Jest jak nieproszony gość, który odwiedza nas pod osłoną nocy. Wpuszczamy go, zostajemy z nim chwilę lub dwie, lecz nie pozwalamy mu, aby rozgościł się na stałe. Nie przywiązujemy się do niego. Nie pozwalamy mu wypełnić nas całych. Nie pozwalamy, aby nas przytłoczył. Smutek jest tylko stanem. Prawdziwą naturą człowieka jest radość i szczęście. Smutek jest gościem na drodze życia. Czasami musimy przyjąć smutek ponownie. Lubi wracać, bo poznał już kształt naszego serca. Witamy go w samotnej ciszy. Żegnamy jak towarzysza, którego obecność zawsze zostawia owoce. Owoce mądrości, która uczy doceniać radość. Wypuść swój smutek, kiedy poczujesz gotowość. Nie może tu zostać na stałe. Wyobraź sobie, jak zrywasz niewidzialne, łączące cię ze smutkiem więzy.
I wyobraź sobie uczucie lekkości, powrotu do Twojej prawdziwej natury, pozbawionej smutku i zmartwienia. Daj sobie czas na to, jeśli potrzebujesz. Jednak pamiętaj, gdzieś tam czeka na Ciebie światło, gotowe otulić Cię swoim blaskiem i miłością. Gdzieś tam czeka na Ciebie Twoja prawdziwa natura. Kiedy poczujesz się komfortowo, otwórz oczy. Poczuj, jak Twój smutek zrobił się nieco lżejszy i spokojniejszy. Pamiętaj, nie ma nic złego w odczuwaniu smutku. Musimy tylko poznać jego naturę. I jeśli Ci to pomoże, to jak powiedział Rumi, nie smuć się. Wszystko, co stracisz, przybiera inną formę.